Siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Kultywator już prawie gotowy. Zmienił się kolor. Dołożyłem kilka kalamitek, żeby lepiej smarować choćby tamtą śrubę regulacyjną. Dołożyłem dwa zęby. Teraz jest w układzie, z tyłu mamy sześć, w środkowym rzędzie jest pięć i tu z przodu są cztery. Zęby w rzędzie są co trzydzieści sześć centymetrów, więc mniej więcej tam co osiemnaście jest na mijankę jakby, no nie? Także tak to zrobiłem. Zobaczymy, czy, czy Esiok jest, będzie w stanie to uciągnąć. Jak nie, to po prostu będę coś odkręcał, przestawiał, robił jak gdyby rzadziej zęby, żeby z większym dystansem jakby. Co tu dalej? Tu tak samo dołożyłem sobie kalamitki, żeby smarować przy kole, żeby to tam fajnie sobie pracowało. Dorobiłem też tą śrubę rzymską. Po prostu rozciąłem i skróciłem, zaspawałem i teraz jest w porządku. Tu jeszcze sobie no muszę dorobić jakieś takie, te, takie pałąki, żeby tym fajnie sobie obracać. Co dalej? Kilka zębów jest nowych, reszta są stare. Widać to choćby po tym, że tutaj są z tyłu pięć jest nowych i ten jeden tu jest stary. I po prostu one widać, że one, ten stary jest już tutaj taki bardziej wygięty, bo on się już ułożył. A te jeszcze się, są, się nie ułożyły tutaj względem tej, tej tutaj, tej sprężyny powiedzmy. Więc y, pewnie po, po roku, czy tam po pierwszym sezonie pewnie też się to ułoży i one się w miarę wyrównają. Mam taką nadzieję, jak nie, to coś będę myślał, żeby dać tego jednego też zmienić na nowy. Co tu dalej? No ja zaraz wyjeżdżam, yy, stawiam go na zewnątrz, robię porządek, bo jak zawsze przy robocie się zrobił bałagan. Yy, myślę, że tyle. No. Jeszcze muszę sprawdzić tą śrubę rzymską, czy faktycznie fajnie się to tam podnosi i reguluje, żeby ustawiać po-, poziom tego kultywatora. Myślę, że tyle w ko-, dzisiejszym filmie. Ja wyjeżdżam kultywatorem i prawdopodobnie będę wjeżdżał pługiem i będę się brał za pług. Co prawda pług już raczej na wiosnę nie będę używał, chociaż nigdy nie mów nigdy, może akurat coś się trafi i trzeba będzie, ale, ale, ale nie planuję na dziś dzień, żeby używać na wiosnę pługa. Mm. Myślę, że tyle. Ja palę esioka i, i wyjeżdżam. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Dzięki i widzimy się. Cześć.